Witam Cię, człowieku wdzięczności i sukcesu. Mam nadzieję, że wiesz, do czego piję. Kiedy przewróciłam kartkę w naszym kalendarzu na dziś, wyrwało mi się automatycznie takie stwierdzenie: o, jaki uroczy. Kto jest taki uroczy? Drodzy Państwo, jest to Lunia Czechowska. Amadeo Modiglianiego, tysiąc dziewięćset dziewiętnasty rok. Olej na płótnie. No i jak tu nie wierzyć w porzekadło, że najpiękniejsze na świecie są Polki? Lunia jest tego najlepszym przykładem. Była żoną polskiego emigranta, przyjaciela marszranda artysty, Leopolda Zborowskiego. Amadeo tworzył portrety kobiet bardzo specyficzne, stylizowane, takie, gdzie proporcje ich głowy, szyi, uszu, oczu zaczerpnięte są z, tutaj uwaga, masek afrykańskich. Zresztą nie tylko on, bo również Picasso, choć moim zdaniem te Modiglianiego są zdecydowanie ładniejsze. Dla mnie osobiście ten portret jest pełen kobiecej delikatności, może nawet spolegliwości, która wynika z wewnętrznej łagodności. Mam wrażenie, że kobieta na portrecie po prostu jest sobą, delikatną i łagodną. Jest po prostu sobą. Może dziś pozwólmy sobie na taką łagodność, z którą będzie nam po prostu dobrze. Wyluzujmy. Bądźmy łagodnymi duszami, które swoim ciepłem przyciągają innych. To naturalne zjawisko. Taka łagodność z wyboru jest bardzo dobrym i potrzebnym odpoczynkiem. Czego Ci życzę? Życzę Ci zadomowienia w łagodności, która daje odpoczynek. Do zobaczenia jutro.